Witajcie kochani, ja jestem Ucholek, jesteście na kanale Ucholek Game i cała reszta. Dziś Was zaproszę do podsumowania mojej kolekcji gier, które zakupiłem w miesiącu sierpień. Są to gry tylko na przenośne konsole, niestety w tym miesiącu bardzo mało zakupów było. Budżet nie pozwalał na to, można powiedzieć szczerze. Tutaj jeszcze mam konsolę PlayStation dwa, Slimkę, ale to za chwilę wszystko pokażę. Też pewnie zacznę od niej, jak ostatnim razem od tamtych dwóch PlayStation dwa fatów. Może zacznę wtedy od niej, potem grami się zajmiemy. Jest to PlayStation dwa Slimka. Model już yy, mówię, może tam będzie widać nawet. Dobrze, S C P H siedemdziesiąt pięć tysięcy cztery. Ja mam model siedemdziesiąt tysięcy cztery. Yy, nie wiem, który jest lepszy, nie znam się na tym. Yy, powiem szczerze, to przed chwilą dopiero wyciągnąłem z siateczki. Dostałem ją znowu od tego samego kolegi co tamte, bo próbuje on mi znaleźć działającą, żeby działała, żebym ja miał działającą w końcu na sto procent PlayStation dwa, bo moja, jak mówiłem już wcześniej, kuleje już. Nie chcę za dobrze odtwarzać wszystkich płyt, nowe, nowe praktycznie gry nie chcą działać na PlayStation dwa. No, bez rysek, bez niczego. Tak czasami bywa. No ona się tutaj troszeczkę słabo otwiera. Jest cała brudna, może ją wyczyszczę tutaj. Mam sobie przygotowane chusteczki. Wyczyszczę sobie ją, na którym na odcinku będziecie widzieli, jak czyszczę konsolę PlayStation dwa. O, tak, tak po wierzchu tylko, nie? Tutaj mam całe okablowanie, wszystkie mi dał nawet włącznie do telewizora z tym podłączeniem do T V i zasilaczem, bo to ma zasilacz zewnętrzny. Wiem, że są wersje z zasilaczem Slimek wewnętrznym już. To są chyba te jeszcze nowsze, jak dobrze tak myślę. Bo mogę się mylić, może ktoś tam w, w opisach, w dziale sekcji, sekcji komentarzy może mi tam napisać, czy to są te nowsze już te z zasilaczem w środku. Nie trafiłem jeszcze w ogóle takie, mam wszystkie z zewnętrznym zasilaczem. No, będę ją sprawdzał sobie później, czy działa. Też mówi, że ona powinna działać. No tak brzydko nie wygląda, jak się ją wyczyściło nawet. Taka ładna, elegancka. Nie ma dużo rysek, troszeczkę tutaj na paseczku. Możliwe, że będzie wszystko super śmigało. No to teraz przejdźmy do gier, które sobie w tym miesiącu, w sierpniu, zakupiłem. Grę na P S Vita Ninja Gaiden Sigma Plus, już o niej mówiłem. Jest to gra, którą kupiłem na eBayu z Japonii, od tam Japończyka jakiegoś, nie wiem dokładnie, było tutaj wszystko pokazywałem w kompleciku.
Ninja Gaiden Sigma Plus od Tecmo i Team Ninja. Giereczka. Bardzo ją polecam każdemu, kto lubi slashery, bo to jest slasher taki w trzy D. Były też wersje we, y, platformówkowe, te chodzące bijatyczki, takie pierwsze Ninja Gaideny, bardzo fajne, kiedyś na, na N E S-a i na różne inne platformy wychodziły. Polecam tą gierkę każdemu fanowi i slasherów. Jest trudna, chociaż ta wersja z tym plusem i w ogóle Sigma jest tam dodane, y, że można przechodzić ją trochę dłużej, że się nie ginie od razu. Muszę jakoś znowu ustawić, przepraszam za to wszystko. Się rozjaśnię. Słońce czasami jest, czasami nie ma i widać coraz jaśniej. No. Za nią dałem z wysyłką z Japonii siedemdziesiąt siedem złotych i parę groszy. Tam dokładnie patrzyłem ostatnio, żeby sobie przypomnieć, ile dałem za tą grę. siedemdziesiąt siedem złotych. To pochłonęło mój budżet na gry. Ale, y, powiem Wam, że bardzo warto. Y, gra ma napisy po angielsku, a dubbing jest po japońsku. Bardzo, <clears throat> przepraszam, bardzo świetnie to pasuje do tej gry akurat, bo ona jest w klimacie starożytnej tam Japonii pomieszanej z nowoczesną. Bardzo mi się to podoba. Polecam. Następną grą, którą kupiłem dosłownie niedawno, czyli przedwczoraj, czy wczoraj, nie pamiętam kiedy tam czas miałem, to są Transformers The Game na P S P, czyli PlayStation Portable. Konsolkę też przenośną, wcześniejszą generację od P S Vita, jak ktoś zna. Dałem za nią dziewięć złotych, jak zresztą widać, jest ona w kompleciku. Jest to, y, gra Transformers The Game na podstawie filmu Transformers. Taka przygodóweczka, chodzi się zamieniając w trzy D w roboty, różne misje takie się przechodzi. Nie grałem jeszcze w nią, dlatego dużo nie powiem o niej, tylko wiem trochę. Może tą naklejkę z tego Lombardu, w którym kupiłem tą grę, to to odkleję. Kurczę, no może to nie pójdzie tak łatwo z tej strony, może z tej. Albo nie będę na, na kanale i na tym wam pokazywał odklejanie naklejek, może, bo to jest bez sensu. To później się tym zajmę. No, przeczyszczę ją, nawilżę tutaj, może przyj-, zejdzie to szybciej. Yy, w pudełeczku od Platinum, yy, w tych wersjach wydanych Platinum Games, tak, dobrze mówię? Platinum? Platinum Games, tak. Platinum. Tak, w tych pudełeczkach srebrnych takich. Zobaczymy, jest płytka O M D, o, tutaj jest scena. Tutaj zaraz następna gra, dziewięć złotych. Jest instrukcja, wszystko ładnie. Płytka w ładnym stanie, pudełeczko takie trochę przełamane, dziwnie. Ale fajne, za takie pieniądze to można było sobie wziąć do kolekcji. Zresztą jestem bardzo dużym fanem Transformersów. Kiedyś to pokażę może, to moje fanstwo. <laughs> To moja zajawka na Transformery. Następną grą jest, którą już zacząłem wyciszać, jest Amazing Aliens Edition Spider-Man Web of the Shadow Shadows od Activision też, też tej jest też Spider-Man. Tutaj za, mam z instrukcją ładnie, płytka U M D na P S P, giereczka, bardzo fajna taka platformówkowa Spider-Man, fajnie tak kreskówkowy, wyciągnięty. Nie jest to na podstawie filmów, akurat tylko na podstawie animacji którychś tam części. Bardzo, bardzo fajna, polecam w ogóle platformówkę, jak ktoś lubi takie trzy do trzy D, dwa D tak pomieszane, bardziej dwa D i potem trzy D wchodzi. Niestety jest w pudełko z kolekcji P S P Essentiale, Essentiale, jak dobrze mówię, Essentials, jak dobrze wymawiam. Jak nie, to przepraszam za błąd. No, bardzo fajna. Trochę już w nią pograłem, bo kupiłem ją na początku miesiąca. Trochę w nią pograłem. Następną grą, którą też kupiłem właśnie w tym samym lombardzie, co te Transformers, jest Spider Man trzy. Na podstawie akurat filmu też. Spider Man trzy od Activision. Tak samo. Mm, gra. Jeszcze nie miałem jej uruchomione w ogóle, bo to był ostatni zakup. Jest instrukcja w pudełeczku, czyli komplecik. Giereczka U M D Spider Man trzy. Płyteczka. To też jest taka przygodówka akurat w trzy D wyciągnięta z filmu. Tam wszystkie postacie filmowe, strójki akurat Spidermana filmowe się znajdują. Przechodzi się misje różne. No, tą gierką nie, nie odklejam tego teraz, bo, bo by było to bardzo męczące. Tą giereczką kończę w tym miesiącu moje zdobycze growe. Nie są to może jakieś tam nadzwyczajne, tylko na przenośne konsole. Akurat udało mi się zdobyć, kupić, zdobyć gry. No i PlayStation dwa, która może będzie ładnie śmigała. Jeszcze ją tu trochę poczyszczę. No, będzie mi ładnie śmigała. Lepiej niż ta moja. No, to by było na tyle. Zapraszam Was do komentowania, co Wam się udało zdobyć w miesiącu w sierpniu i którą grę byście najchętniej ograli, która Wam się najbardziej podoba. No to są już trochę gry z takim zębem czasu potraktowane, można powiedzieć. Ta jest bardzo fajna. Niestety już parę wieczorów za mną, z nią. Gdzieś w połowie jestem. Dobra, ale nie będę o tym mówił. Dziękuję Wam wszystkim za uwagę. Zapraszam do poprzednich materiałów na moim kanale i do nowych filmików, jakie się będą pokazywać na moim kanale. Ucholek żegna się z Wami. Cześć, do zobaczenia następnym razem. Hej!